Witaj, mój drogi bracie, moja droga siostro. Niech pokój wiecznego Boga będzie nad Twoim życiem i Twoim domem. Dzisiaj chcę podzielić się z Tobą potężnym przesłaniem, czymś, co często zaniedbujemy w zgiełku codziennego życia, a co jest fundamentalne dla naszego duchowego życia. Moc ciszy w bitwach życia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, że często nasze największe wyzwanie nie polega na tym, aby biec szybciej, ale aby się zatrzymać? Nie mówić głośniej, ale raczej milczeć. W Księdze Jozuego, w rozdziale szóstym, wersecie drugim Biblia mówi: I rzekł Pan do Jozuego, oto ja oddaję w twoje ręce Jerycho i jego króla i dzielnych wojowników. To była obietnica Boga dla Jozuego i ludu Izraela. Zwycięstwo było już zapewnione, ale istniała konkretna strategia, aby je zdobyć. Wieczny Bóg nakazał, aby przez sześć dni w milczeniu maszerowali wokół murów Jerycha, a dopiero siódmego dnia na dźwięk trąb mieli krzyknąć. I dokładnie tak się stało. Kiedy byli posłuszni rozkazowi Boga, mury upadły, a miasto zostało oddane w ich ręce. To opowiadanie jest jednym z najbardziej niesamowitych przykładów mocy ciszy w Biblii. Wyobraź sobie tę scenę. Wielka armia maszeruje wokół ufortyfikowanego miasta w całkowitej ciszy. Żadnego słowa, żadnego dźwięku, tylko posłuszeństwo Bożemu głosowi. A w odpowiednim momencie, siódmego dnia, krzyknęli, a moc Boga się objawiła, burząc te niezdobyte mury. Czego się uczymy z tej historii? Uczymy się, że są momenty, w których Bóg wzywa nas do ciszy, nie dlatego, że chce, abyśmy byli bierni, ale dlatego, że przygotowuje odpowiedni moment, aby działać na naszą korzyść. Często chcemy rozwiązać wszystko własnymi siłami, naszymi słowami, naszymi argumentami, ale Bóg mówi: czekaj, zachowaj ciszę, ufaj mi. Chcę cię prosić, abyś zostawił łapkę w górę pod tym filmem, ponieważ poprzez twój like możemy dotrzeć do tysięcy ludzi. Jeśli jesteś tu dziś po raz pierwszy, witaj. Zobacz inne filmy na kanale, zasubskrybuj i włącz powiadomienia. Ta cisza nie oznacza rozpaczy, ale zaufanie. To cisza, która mówi: Boże, ufam Ci, wiem, że masz wszystko pod kontrolą i w odpowiednim czasie przyjdzie zwycięstwo. Biblia uczy nas w Księdze Koheleta, rozdział trzy, werset siedem, że jest czas milczenia i czas mówienia. Wiedza o tym, kiedy milczeć, to mądrość, która pochodzi od wiecznego Boga. Być może w tym momencie stoisz w obliczu trudnej sytuacji, bitwy, która wydaje się niemożliwa do wygrania. Może to być problem w rodzinie, w pracy, a nawet w twoim życiu duchowym. I masz ochotę działać, mówić, próbować rozwiązać wszystko samodzielnie. Ale Bóg mówi: czekaj, zachowaj ciszę, ufaj mi. Jest taki fragment w Księdze Przysłów, rozdział dwudziesty piąty, werset jedenasty, który mówi: jak złote jabłka na srebrnych misach, tak słowo wypowiedziane we właściwym czasie. To oznacza, że odpowiednie słowo we właściwym momencie ma niesamowitą moc.
Ale jeśli mówimy poza czasem, możemy stracić wielkie błogosławieństwa. Podobnie jak lud izraelski musiał czekać na właściwy moment, aby krzyknąć i zobaczyć, jak mury Jerycha upadają, my również musimy nauczyć się czekać na czas Boga w naszym życiu. I oto kluczowy punkt. Cisza nie polega tylko na zamknięciu ust, ale na przygotowaniu serca. Kiedy milczymy przed wiecznym Bogiem, otwieramy przestrzeń, aby usłyszeć Jego głos, tak jak w pierwszej Księdze Królewskiej, rozdział dziewiętnasty, werset dwunasty, gdzie Eliasz usłyszał Pana w cichym i łagodnym powiewie. Nie było to w trzęsieniu ziemi, silnych wiatrach ani ogniu, ale w delikatnym szeptaniu. Bóg często mówi w ciszy, a to w tej spokojnej przestrzeni umacnia nas, daje nam wskazówki i przygotowuje nasze duchy do zwycięstwa. Jeśli jest coś, co cię niepokoi, coś, co zabiera twój spokój, coś, co cię zniechęca, za chwilę będę się za ciebie modlić. Teraz pytam cię, czy jesteś gotów zamilknąć, aby usłyszeć głos Boga? Czy jesteś gotów zaufać, że we właściwym czasie Bóg zadziała na twoją korzyść? Pamiętaj, lud Izraela nie zdobył Jerycha własną siłą, ale dlatego, że podążał za boską strategią, która obejmowała ciszę i posłuszeństwo. Boże, stajemy przed Tobą, uznając, że często za dużo mówiliśmy i działaliśmy, nie zatrzymując się, aby usłyszeć Twój głos. Prosimy o przebaczenie, Ojcze, za wszystkie chwile, gdy lęk i niepokój opanowały nasze serca, prowadząc nas do mówienia i działania bez Twojego kierownictwa. Dziś chcemy nauczyć się naprawdę ufać Tobie. Chcemy nauczyć się czekać w milczeniu, wiedząc, że Ty masz kontrolę nad wszystkim. Panie, tak jak lud Izraela, chcemy postępować zgodnie z Twoim rozkazem i milczeć, gdy każesz nam milczeć. Chcemy ufać, że w odpowiednim momencie mury, które nas otaczają, upadną, nie dzięki naszej sile, ale Twojej mocy. Pomóż nam powstrzymać nasz język, nie mówić pochopnie, nie szemrać, ale cierpliwie i wiernie oczekiwać na Ciebie. Przebacz nam nasze grzechy i to, że jesteśmy tak daleko od Ciebie. Oczyść nas i przekształć raz na zawsze. Ojcze, modlę się za każdą osobę, która słucha tej wiadomości, abyś dotarł do niej, przynosząc pokój zaniepokojonemu sercu, kierunek zagubionemu duchowi i Twoje zwycięstwo każdemu z nas. Abyśmy zrozumieli, że w wielu bitwach milczenie jest najlepszą odpowiedzią, ponieważ w milczeniu słyszymy Twój głos. W milczeniu jesteśmy odnawiani. W milczeniu uczymy się całkowicie zaufać Tobie. Przedstawiam Ci każdą prośbę o modlitwę, która została złożona tutaj w komentarzach. Niech Pan zobaczy każdą sytuację, każde wołanie, każdą modlitwę złożoną wśród łez i w imię Jezusa wysłucha każdej z tych próśb zgodnie z Twoją wolą.
Przynieś uzdrowienie, cud, pojednanie, zaopatrzenie, odnowę i pokój do każdego domu tutaj reprezentowanego, do każdej z tych rodzin, małżeństw i żyć. Panie, niech każdy z nas wyjdzie z tej modlitwy z nowym sercem, sercem, które nie działa pochopnie, ale czeka na Ciebie, ufa Tobie i odpoczywa w pewności, że jesteś wierny i że wszystkie rzeczy współdziałają ku dobremu tym, którzy Cię kochają. Dziękujemy Ci, Ojcze, ponieważ wiemy, że nasze życie jest w Twoich rękach i że nie musimy się obawiać tego, co nadchodzi, ponieważ Ty jesteś z nami. Pomóż nam zastosować tę prawdę w naszym codziennym życiu, abyśmy w każdej decyzji, w każdym momencie niepokoju pamiętali o Jozuem i ludzie Izraela, którzy czekali w milczeniu aż do właściwego momentu działania. Niech pamiętamy, że Bóg wieczny walczy za nas, a nasze jedyne zadanie to ufać i być posłusznymi. Kochany Ojcze, niech ta wiadomość zakorzeni się w naszych sercach i przyniesie owoce pokoju, zaufania i posłuszeństwa. Niech będziemy znani jako ci, którzy ufają Panu, którzy nie załamują się okolicznościami, ale pozostają mocni, wiedząc, że nasze zwycięstwo zostało już zapewnione w Chrystusie. Modlimy się w tej wierze, w potężnym imieniu Jezusa. Amen. Bardzo dziękuję za obejrzenie wideo i niech Bóg błogosławi Twoje życie i Twoje rodziny. Czekam na Ciebie w następnym wideo.